Macie zabawki, możecie sobie rozsypać nawet dzieci.
Tak.
Możecie się trochę bawić.
Własnoręcznie.
Prosimy, panie kamerzysto. Trochę obniżyłem, tak żeby było bardziej...
Dobrze.
Zapalimy światło Pana Jezusa, żeby błogosławiony Carlo czuł się między nami dobrze. Dobrze?
No.
Dobra. Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Może byśmy poprosili Pana Jezusa o jakieś potrzebne dla nas łaski. O co byśmy chcieli poprosić Pana Jezusa w tej modlitwie? Kto ma jakie pomysły?
Ja o nic.
No nic, wszystko masz? Dobra.
No nie wiem.
No.
Może żeby to dobrze wyszło.
Dobra, żeby to dobrze wyszło. O co jeszcze chcemy poprosić Pana Jezusa?
O pokój serca dla nas wszystkich, o dar uprzejmości i łagodności w naszym domu.
Tak jest. Ja dzisiaj sobie też to postanowiłem, kiedy w brewiarzu Jutrznia odczytałem, że dzisiaj niech z waszych ust wychodzi tylko mowa budująca. <laughs> Szkodliwa. Także łapie się, żeby nie dać się ciała. Dobra. Jeszcze może w jakiejś intencji?
Dla tych wszystkich, którzy będą uczestniczyć w tych rekolekcjach.
Tak jest.
Żeby Pan Bóg dotknął ich swoją miłością i nas też, żeby dotknął swoją miłością.
Zgadza się.
O łaskę Ducha Świętego, żebyśmy uczestnicząc w Eucharystii potrafili odnajdywać siebie i Pana Boga w tym czasie.
No i też może za nas i za wszystkich właśnie, którzy są też nam bliscy, aby tak jak błogosławiony Carlo Acutis, którego tutaj mamy w relikwiach, zechcieli, żebyśmy chcieli być świętymi. Ok?
Tak, tak.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Na czas tego spotkania niech nam błogosławi i sprzyja Panna Maria.
Synem swoim
Amen. Ogromnie się cieszę, że w naszych rekolekcjach internetowych dla młodzieży z błogosławionym Carlo Acutisem, który jako życiową dewizę sobie powiedział, że msza święta, Eucharystia i Komunia Święta to dla niego autostrada do nieba. Witam Was dzisiaj na tym naszym spotkaniu. A tak naprawdę to witam. Kogo witam?
Małgosię.
Łukasza.
I kto jest teraz najstarszy?
Ja. Piotrusia. Łucja.
Łucja. I potem kto jest starszy?
Ja.
Czyli?
Pokaż się do kamery.
Adaś.
Adaś.
Wychyl się do kamery.
Kto dalej?
Jak masz na imię?
Nie.
Alunia.
I Janek.
A to jest Janek.
I Jasiu z nami. To jak sobie radzicie z karierą taty? <laughs>
<laughs>
Słuchajcie, no bo tata występuje... Gdzie występuje?
Na misterium. I zazwyczaj to jest tak, że my coś tam robimy w domu i tata idzie na misterium.
To takie normalne.
A potem jak wraca, to oczywiście do wanny idzie.
Bo jest cały brudny, nie?
<laughs> Właśnie, teraz
Od farby.
Farby.
zdradzisz właśnie teraz, jak jest na zapleczu.
Tak, tak.
A na co dzień przypomina trochę Pana Jezusa, czy nie?
No trochę tak.
A czym jest podobny do Pana Jezusa tata?
No nie wiem, że jest tatą.
O, super.
I ma brodę.
Naprawdę. <laughs>
Pan Jezus to jest Bóg, czyli nasz Ojciec, nie?
No.
Jeśli tata przypomina Pana Jezusa, to chyba całkiem dobra sprawa, nie?
Dlatego, że jest tatą. O, fajnie.
Dlatego, że jest tatą.
Fajnie usłyszeć, kurczę.
Tak jest.
To co, strzela się z herbatką?
Takie rzeczy to Oczywiście, jak najbardziej, prosimy serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
No to tato, jak ta przygoda z Misterium się rozpoczęła?
Jak to wszystko się zaczęło tworzyć, to poszła informacja, że potrzebują ludzi do tworzenia misterium, więc się zgłosiłem, ktoś mnie polecił.
No właśnie. I najpierw tata był Piłatem.
A to poczekaj, zdradzisz wszystko, ja mam taką fajną opowieść przygotowaną. <laughs> No, w każdym razie to zacząłem to rozdzielać jakieś tam różne rzeczy, które można by było zrobić przy misterium, a że tam się udzielaliśmy często w Oazie Młodzieży jako właśnie jacyś wykonawcy, aktorzy i tak dalej, bo różne też scenki pantomimu przygotowywaliśmy. Przygotowywaliśmy z Oazą Młodzieży, żeby gdzieś na rekolekcje jeździć i tak dalej. No to poszliśmy tam częściowo ze znajomymi właśnie grać najpierw apostołów, prawda? Apostołów to było. I ja jako apostoł byłem, ale od samego początku jakoś tak się dziwnie trafiło, że zacząłem grać Judasza.
A jako kto?
<laughs> Od samego początku.
A Gosia, ty też występowałaś jakoś? O, proszę bardzo.
Tak, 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 tak. Ja kilka razy.
Jak ja 5 lat już występowałem jako Judasz, ale od początku też występowałaś? Nie.
Nie, nie też.
Nie. 5 lat występowałem jako Judasz, później byłem jako Piłat 3 lata. I w tym czasie właśnie był scenariusz tak napisany, że pojawiła się żona Piłata. A że już z Małgosią sympatyzowaliśmy,
O!
To mnie wkręcił.
tak, no dokładnie, więc
Klaudia.
A jak?
mieliśmy wspólną scenę.
Tak, małżeńską.
Tak, może dziękuję bardzo. No i po tym Piłacie byłem arcykapłanem, po arcykapłanie Łotrem 3 lata właśnie. Raz tam misterium się nie odbyło też. No i potem zacząłem grać właśnie Jezusa. Już od 5 lat, tak? Teraz chyba byłoby piąty czy szósty, nie, teraz byłoby szósty raz.
30 lat miałeś, jak zacząłeś grać Jezusa?
Tak. Tak, bo teraz mam 36. Nieważne, nieważne.
A jak?
No to słuchajcie, no to w takim razie tak, no to jeśli Pan Jezus, który zostawił nam siebie w Eucharystii najbardziej widocznie i właściwie, odetniemy za chwilę coś.
Tata był.
To w takim razie, no jak wy tą Eucharystię, mszę świętą przeżywacie? Czym ona dla was jest?
No. Spotkaniem z Panem Jezusem.
O, mam.
Spotkaniem z Panem Jezusem, no rewelacja.
Ksiądz nie szuka, mam.
No ale jak to jakie to jest spotkanie z Panem Jezusem? Jak to jest spotkanie? Jak przychodzisz do Komunii Świętej i przyjmujesz Pana Jezusa w Komunii Świętej, to co myślisz wtedy o Panu Jezusie?
No, że Pan Jezus do mnie przyszedł i sobie zastanawiam się zawsze, jak to jest możliwe, że jak Pan Jezus wchodzi do buzi, to jest, jak on leci do tego serca, czy jest jakaś jeszcze rurka, żeby Pan Jezus mógł dolecieć do serca, czy coś innego.
Okej.
No tak mówimy, że przyjmujesz Pana Jezusa do swojego serca, nie?
Do serca.
I się zastanawiasz, jak to jest fizycznie.
No.
No ale to tutaj jest już głębsza teologia, mi się wydaje, to już jest.
Aucja, jak ty myślisz?
Bardzo często idąc na Eucharystię przypominam sobie to, co Pan Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i umęczeni jesteście, a ja was pokrzepię. I tak sobie myślę, Panie Jezu, po prostu no znowu zawiodłam i znowu nakrzyczałam na kogoś. I znowu nie byłam taką mamą, taką żoną, jakbym chciała. I wiem, że idę do Niego i On to wszystko jest w stanie naprawić.
Jak mamy te zewnętrzne bodźce, które nam przeszkadzają, dajmy na to, no to jestem spokojny, że to nie od mojego skupienia zależy, czy Eucharystia w cudzysłowie wyjdzie, czy nie wyjdzie. To jest jedna myśl, a druga też jest taka, że właśnie powracam jakby pamięcią właśnie do tych wszystkich Eucharystii, które przeżyłem w młodości, gdzie na przykład też codziennie uczestniczyliśmy z Małgosią, można powiedzieć, w Eucharystii. Był taki etap, tak, zaczęła się nasza przyjaźń, nasza miłość.
Tak się zaczęła nasza przyjaźń. Mnie Łukasz zaczął odprowadzać po każdej mszy świętej.
Tak, odprowadzałem Małgosię i to były nasze randki, można powiedzieć, nie? Takie mini randeczki. I też właśnie wracam, no nie tylko do tych Eucharystii, ale na przykład tych wszystkich Eucharystii z rekolekcji, które przeżywaliśmy, bo to daje mi taką siłę, przypominam sobie, jak to wtedy przeżywałem, że tak powiem, jak to było i daje mi taką bliskość z Panem Bogiem wtedy ta myśl, nie? To przypomnienie sobie tego, że no, tą relację ja już stworzyłem i teraz ta moja relacja wygląda trochę inaczej, ponieważ życie moje inaczej teraz wygląda, nie?
O, na przykład.
Ale gdyby tego było mało, to tak naprawdę jeszcze podejmujesz posługę szafarza nadzwyczajnego.
Szafarza, tak.
Chodzisz do chorych z Komunią Świętą, pomagasz w kościele.
Tak.
Jak ty to też odczytujesz tą misję?
Na początku to wyglądało zupełnie inaczej, bo tak praktycznie to byliśmy tylko szafarzami, którzy podczas Eucharystii pomagali rozdawać komunię. Ja pamiętam swoje pierwsze rekolekcje, jedne z pierwszych, taki ksiądz Tomasz Kalociński bodajże, miał świetną konferencję właśnie Mówił między innymi o tym, też właśnie pomogło mi to zrozumieć, kiedy przyszedł taki trudny czas uczestniczenia w Eucharystii, na przykład właśnie gdzie się człowiek rozprasza. Pomógł zrozumieć, co jest najistotniejsze na przykład w byciu szafarzem. To nie chodzi o to, żeby chodzić do chorych, to nie jest najistotniejsze. Nie jest najistotniejsze to, żeby pomóc kapłanom, bo kapłan też sam sobie poradzi podczas Eucharystii. Trudno będzie, ale sobie poradzi. Tylko najistotniejsze jest to, że to jest jakby zaproszenie mężczyzn, świeckich mężczyzn, laikatu, tak, do tego, żeby brali udział jako mężczyźni również w życiu Kościoła w taki sposób, blisko Chrystusa, nie? I mi się wydaje, że ten taki element właśnie od samego początku właśnie był w mojej karierze szafarza. Ta bliskość właśnie Pana Jezusa, że mogłem dotknąć Pana Jezusa, to jest niesamowite w ogóle też, no, pomaga mi jakby, tak samo jak misterium jest dla mnie pomocny w przeżywaniu tego wielkopostnego czasu i przygotowywaniu się do świąt Wielkiej Nocy, tak samo właśnie bycie szafarzem pomaga mi bardzo w przeżywaniu Eucharystii.
Ubierz sobie.
To są właśnie takie elementy, które tak bardzo zbliżają mnie do Pana Boga, że kiedy przychodzi rozproszenie, to ja jestem spokojny, że nawet jeśli ja jestem daleko myślami od Pana Boga, to On jest blisko mnie.
Czym może dzisiaj błogosławiony Carlo dla małżeństw, dla rodzin, dla młodzieży, dla waszych dzieci? Czym może imponować? Czym może być? Jaki może być wzorem?
Jest to, nie wiem, kolejne przypomnienie, że w naszych czasach też można zostać świętym.
No właśnie.
Nie? Że czasy
No właśnie.
Piotruś, chciałbyś być święty czy nie?
się pod tym względem nie zmieniają.
No jasne.
I że nadal wszyscy dążymy do świętości, nie? Bo tu jest to bardzo dostępne, że tak powiem, że to nie jest gdzieś tam, że to kiedyś żyli święci, a teraz no, ten świat jest już idzie na dół, nie? Już dogorywa, że tak powiem.
To jest też niesamowite, mnie to też tak urzekło, na ile papież Franciszek miał tego świadomość. Chyba miał, że zobaczcie, beatyfikował w bardzo krótkim czasie od śmierci człowieka, młodego człowieka, który ma być wzorem dla młodego człowieka i dlatego on jest taki życiowo przystępny, że tak jak dzisiaj mamy młodzież, bo powiedzmy sobie szczerze, że ta różnica pokoleń, ona się dzisiaj diametralnie zaciera, zmienia. Kiedyś byśmy powiedzieli, że pokolenie zmienia się po 25 latach, nie? Dzisiaj pokolenie jakoś zmienia się i mentalność po 5 latach, nie?
Mhm.
I teraz na ile on, błogosławiony Carlo, staje się właśnie dlatego, że tworzył strony internetowe, że tam szperał w internecie, że googlował, że w ogóle był bardzo taki dostępny dla tych młodych, że oni mówią, no tak, no to on robił to samo, co my dzisiaj, nie?
Mhm. No właśnie, nie? Że to już jest, no, tak. Tak, dokładnie.
I jest naszym patronem, jest błogosławiony, nie? I zobaczcie też na ile właśnie 15-latkowie, bo on umierał w wieku 15 lat. No dzisiaj są właśnie tą grupą najbardziej podatną na internet, nie?
Mhm.
Gdzie oni już są tam całkowicie, że tak powiem, w sieci, nie?
Dla mnie jako rodzica jest to nadzieja też, że właśnie Ktoś, kto szpera w internecie, nie znaczy, że będzie zatracony, nie?
No właśnie, bo przynajmniej spotka tam Carla.
Tak, dokładnie.
A ja sobie myślę, że Carlo pokazuje, że rzeczywiście świętość jest dla każdego, bo tak mnie urzekło to, że on też miał jakieś słabości, z którymi walczył, a mianowicie łakomstwo i dobrze chyba zrozumiałam, że gniew. I nawet sobie założył jakieś notatki robił, czy udało mu się w ciągu dnia wygrać z tymi wadami. No to jest po prostu...
Fajne, nie?
O!
No fajne, właśnie, no.
Ale w ciągu nocy nie wiem, czy...
A pamiętasz, że Carlo na przykład sobie dał ograniczoną ilość na gry komputerowe? Powiedział, że tylko może jedną godzinę chyba dziennie czy w tygodniu grać, bo więcej nie, bo się bał, że się uzależni.
I właśnie to jest fajne, że no, widać tutaj, że to nie tylko osoba jakaś doświadczona życiowo, tak, która już poznała, jak działa psychika, jak działa organizm i tak dalej, jak logika właśnie działa, jak w ogóle jakieś doświadczenie ma w kierownictwie duchowym, tak, tylko właśnie no chłopak, prosty chłopak, w sensie no prosty, no młody chłopak właśnie, który już zakładał, że jeżeli będę pracował nad sobą, no to coś to da.
Tak.
Nie? To jest przykład właśnie, mi się wydaje, dla nas wszystkich, nie tylko dla młodych ludzi, dla każdego z nas. Że w każdym wieku można pracować nad sobą.
A czy na tą noc Carlo ma jakieś plany?
Ma plany, idzie do nas.
Do nas?
O, poważnie?
Tak?
Ale Dziękujemy.
super!
Ale jutro muszę go mieć o 9:00.
Dobrze.
Ale fantastycznie, dziękujemy.
Tak?
No super, zabieramy.
To będziecie się dzisiaj modlić za wstawiennictwem Carlo razem?
No.
Tak? Superowo. Dziękuję.
No to kochani, no bardzo Wam dziękujemy za to, że błogosławiony Carlo tak inspiruje, pobudza, promieniuje swoją świętością i nas zaraża tą świętością. Niech jego gorliwość w Eucharystii i nasza gorliwość wzrasta. Bardzo Wam dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie i życzymy, żeby Carlo dzisiaj się dobrze czuł w Waszym domu.
Dziękujemy bardzo.
Może trochę nieposprzątane.
Nie w czas, no.
No
Tylko nie każcie, bo dzisiaj tam szpachlować tam jakiegoś tam muru albo coś.
Nie, no spokojnie, dzisiaj sobie odpuścimy.
No to pięknie. Błogosławiony Carlo Acutisie, módl się za nami. A za wszystko, co otrzymaliśmy i co otrzymamy, mówimy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz możesz zdmuchnąć.
Dmuchaj.
Tak, no, ty. Łucja, poczekaj. Ala, chcesz? Bo ktoś cię uprzedzi. O.
Inżynier!
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że pan kamerzysta jest trochę podobny nawet do Carla, nie?
Ja?
No.
Myślałem, że ksiądz Piotr jest podobny właśnie.
Nie, Alba to ale jak Carlo. Pięknie. No to szykujemy wam w takim razie błogosławionego, żebyście go sobie wzięli ze sobą.
Dziękuję.
Bardzo wam dziękujemy za to, że w tym mrozie Łucjo wytrzymałaś tutaj i za przepyszne pączki.
No, my również dziękujemy.